Cześć, nazywam się Alia Kubicz i jestem opowiadaczką historii.
The best place by the fire was kept for the storyteller.
W cyklu Dźwięczne opowieści nie tylko opowiadam historię, opowieści zawsze są na końcu filmiku, ale również dzielę się wiedzą na temat instrumentów muzycznych i o tym, jak można je wykorzystywać w sztuce opowiadania. Często zdarza się tak, że ktoś pracuje z opowieściami w szkole, w bibliotece czy w ramach terapii zajęciowej i odkrywa, jak piękne dźwięki instrumentów wzbogacają na żywo opowiadane historie. Ale co robić, jeżeli nie mamy wykształcenia muzycznego? Czy to oznacza, że nie możemy korzystać z instrumentów podczas opowiadania? Otóż nie. I kolejnym dowodem na to, że możemy tworzyć piękne tło muzyczne podczas opowiadania bez znajomości teorii muzyki, jest Koshi. Słuchając tych nieziemskich dźwięków, możemy sobie wyobrażać wysokie góry, ciche zakątki pradawnych lasów, starożytne świątynie, gdzie podobne dzwoneczki mogły towarzyszyć dawnym ceremoniałom. Możliwe, że historia zna wiele prototypów podobnego instrumentu, które były wykorzystywane w różnych kulturach, ale jednak Koshi to współczesny instrument, który został stworzony przez francuskiego rzemieślnika Kabira w 2009 roku. Jak ja dobrze pamiętam ten rok. Jak są zbudowane dzwonki Koshi? Widzimy tubę, która pełni rolę rury rezonansowej o wysokiej jakości akustycznej. Wykonana jest z cienkich warstw bambusa, co nadaje dźwiękowi głębi i wzbogaca harmonicznie. Wewnątrz tuby znajduje się 8 metalowych pręcików przylutowanych do podstawy. Języczek, uderzając o metalowe pręty, tworzy miękkie, lekkie i przestrzenne dźwięki. Aby dzwonek zaczął dźwięczyć, wystarczy lekko go poruszyć. Można także przysuwać języczek, delikatnie trzymając go za sznur. Koshi występuje w 4 wariantach. Autor stworzył 4 typy instrumentów, nadając im nazwę odpowiadającą żywiołom. Aqua, Terra, Aria, Ignis. Każdemu żywiołowi odpowiada własna skala muzyczna, co oznacza, że każdy z tych dzwonków Koshi ma niepowtarzalną, magiczną barwę i może być grany jak w harmonii z innymi, tak i osobno.
Dzwonki Koshi można zastosować w różnych sytuacjach: w muzykoterapii, zajęciach medytacyjnych, opowiadaniu historii, a także w tworzeniu atmosfery podczas wydarzeń artystycznych czy edukacyjnych. Koshi to niesamowity instrument, który można wykorzystywać na wiele sposobów, od opowieści do relaksacji po ciężkim dniu. Wystarczy tylko znaleźć swój żywioł, by delektować się pięknym, magicznym dźwiękiem. A ja opowiem Wam historię, do której dzwoneczek Koshi będzie tworzył piękne tło muzyczne. Niezapominajka na motywach angielskiej baśni. Dawno, dawno temu, w głębi zaczarowanego lasu mieszkała mała wróżka o imieniu Niezapominajka. Miała oczy koloru letniego nieba i głos, który przypominał dźwięk leśnego strumyka. Uwielbiała tańczyć wśród kwiatów i słuchać dzwonów z odległego wiejskiego kościoła. Te dźwięki wprowadzały ją w stan błogiej ciszy i wróżka chciała podziwiać je na zawsze. A kiedy nadszedł czas, by znaleźć wybranka, przyszła jej do głowy myśl o próbie dla zalotników. Tylko ten, kto stworzy dzwoneczek powtarzający dźwięk kościelnych dzwonów, zdobędzie jej rękę i serce. Wśród wszystkich leśnych mieszkańców był jeden elf, którego spojrzenie zawsze zatrzymywało się na Niezapominajce dłużej niż na innych. Miał na imię Leandr. Od dawna kochał Niezapominajkę, ale milczał, bojąc się, że ona nigdy nie zwróci na niego uwagi. Leandr nie mógł zignorować tej szansy. Choć wcześniej nigdy nie próbował tworzyć dzwoneczków, teraz poczuł, że musi podjąć tę próbę, by zdobyć serce Niezapominajki. Samodzielnie próbował je robić, ale ich dźwięk nie był taki jak w jego marzeniach. Raz za głośny, raz za cichy. Pewnej nocy załamany leżał na polanie i patrzył na niebo. Tysiące gwiazd migotały w cichym świetle symfonii, aż nagle wydało mu się, że słyszy ich blask. Był delikatny, czysty, niemal nieziemski. Wtedy zrozumiał, taki miał być jego dzwoneczek. Wiedział, że sam tego nie osiągnie, ale w jego sercu tliła się nadzieja. Wyruszył do wróżek i poprosił o pomoc. Widząc jego szczerość, wróżki pomogły mu stworzyć dzwoneczki z kawałków nieba i odłamków gwiazd. Następnego ranka cała polana była pokryta tymi cudownymi, delikatnie błękitnymi dzwoneczkami.
Kiedy wiatr musnął ich zwieszone główki, las wypełnił się cudownym, czystym dźwiękiem. Niezapominajka zamarła, słuchając tego dźwięku. Wkrótce dowiedziała się, że miłość skromnego Leandra stworzyła te piękne leśne dzwoneczki. Niezapominajka pobiegła do Leandra, oplotła jego szyję ramionami i pocałowała go. Od tej pory ich miłość mieszkała w każdym kwiatku niezapominajki, a każdy, kto usłyszy jego cichy dźwięk, poczuje w sercu odrobinę magii.